Przeciętny człowiek nie ma szans z systemem, z takim systemem. Dlatego myślę, trzeba szukać alternatywy, tej alternatywy, która jest oparta o zmianę paradygmatu, bo my ciągle się kręcimy wokół tego samego, że trzeba walczyć, trzeba tamto zniszczyć i siebie tak i swoje wprowadzić, ale ten mechanizm na przestrzeni wieków pokazuje, że jest zawsze powtórka. Czyli jest błąd w tym myśleniu. Tak? Więc trzeba szukać takiego, trzeba szukać, gdzie jest ten błąd i co zmienić. My ciągle myślimy tym samym sposobem, próbujemy wprowadzić nową rzeczywistość. To się nie uda. Tak? Już w tej chwili to się nie uda. Jeszcze w czasie drugiej wojny światowej, czy po drugiej wojnie światowej, czy w czasie Okrągłego Stołu jeszcze ludzie mieli nadzieję, że wreszcie osiągnęliśmy jakiś nowy etap. Proszę zobaczyć, co się dzieje po czterdziestu latach. Bardzo ważne jest w moim poczuciu to, żeby liderzy wiedzieli, żeby mieli wiedzę, w jaki sposób, co ma sens, co będzie budowało, a co jest energią zainwestowaną niepotrzebnie, tak bym powiedziała. Chociaż trudno tu mówić, czy potrzebnie, czy nie, ale no nieefektywnie, o może tak. Te półtora roku próby edukacji ludzi nie przyniosły efektów, ponieważ to dalej trwa i się pogłębia, tak? To, co się dzieje. Więc warto zyskać jakiś rodzaj dystansu i zastanowić się, że, że potrzebna jest zmiana sposobu myślenia, zmiana sposobu rozumienia tego, co się dzieje, żeby móc ewentualnie rzeczywiście mieć wpływ na zmianę. Starymi metodami nie osiągniemy nowej rzeczywistości, nie ma takiej możliwości. W tej chwili, żeby nie tracić energii na, na coś, co i tak nie przyniesie rezultatu, warto wiedzieć, jak tę energię zagospodarować, żeby w ogóle była jakakolwiek szansa na, na no, zakłócenie tego planu. Ja bym apelowała głównie do rodziców, dlatego że w Polsce mamy takie prawo, że jest coś takiego jak nauczanie domowe. I myślę, że przy takim poziomie patologii, które się dzieje w szkołach, bo tak naprawdę wszystko zależy od dyrektora, tak? I patrząc na proporcje poziomu świadomości wśród nauczycieli, również mamy takie proporcje, jakie mamy, więc są szkoły, przynajmniej z tego, co mi wiadomo, które funkcjonują fajnie, tak? Czyli nie, że nie ma mowy o takich restrykcjach, natomiast w większości nie. I teraz dlaczego nikt nie reaguje? Ani zawód, ani wykształcenie, ani poziom wiedzy, ani I Q nie jest sprzężony z poziomem świadomości. W związku z tym Jeżeli rodzic jest świadomy, jeżeli rodzic cierpi z tego powodu i w, i w jego środowisku, w jego otoczeniu nie ma szkoły, która jakby edukuje w ludzki sposób, to trzeba z niej wyjść. Bo walka z systemem jest znowu inwestowaniem energii w coś, co, z czym my nie mamy szans. My nie mamy szans zwyciężyć wprost z systemem, który działa nie wprost i ma tych metod manipulacji całe mnóstwo i to jest tak precyzyjnie dopasowane, że nawet nam się w głowie nie mieści, co jest tam w, w tych procedurach wymyślone, że to działa. Więc musielibyśmy wejść w to i działać tymi samymi metodami, żeby wiedzieć, jak to rozbroić. Natomiast nie mając tej wiedzy, myślę sobie, że, że działanie wprost <clears throat> z, z machiną, która się dzieje, jest, no, nie, nie wiem, ja w, w moim poczuciu to nie ma sensu. Gdyby chodziło o moje dziecko, to bym się zdecydowała na zabranie go ze szkoły. Uważam, że warto się łączyć z osobami, które podobnie myślą, warto mieć kontakty i warto szukać rozwiązania. Szukać rozwiązania, które jest możliwe w tych warunkach, które są, zamiast walczyć o to, żeby szkoła była inna, bo szkoła jest wchłaniana przez system, czyli przez to, co, przez tę zmianę, która jest wprowadzana. Także tutaj próba ułożenia się w tym, czy ewentualnie walczenia o, o, o swoje prawa na dłuższą metę, to tak naprawdę nas wyczerpie. Tę energię, którą możemy włożyć w to, żeby zapewnić dzieciom jakieś ludzkie warunki edukacji, co jest dużo w moim poczuciu warte zainwestowania. Czyli zmiana sposobu myślenia, że my w tej strukturze, która już jest jakby no przeniknięta tym, tą patologią, po prostu niewiele zrobimy. Warto szukać takich szkół, które mają sensowne władze, tak, przynajmniej do, do czasu. Czy warto zainwestować w prywatną szkołę, jeżeli rodzice mają środki na to, żeby, żeby jak najdłużej ochronić dzieci przed inwazją tego systemu. Im bardziej będą umiały wo- wolno myśleć, czyli myśleć samodzielnie, tak, wiedzieć, że mogą się opierać na sobie, tym lepiej dla no, kolejnych pokoleń. To, co, w co ja wierzę osobiście, to jest odzyskanie kontaktu z, z własnym człowieczeństwem i konsekwentnie wybieranie w życiu, w prostych sprawach dookoła, które dotyczą każdego z nas, w zgodzie z tym człowieczeństwem. I myślę, że to wystarczy do tego, żeby powoli ten cały plan się rozpadł.